Witam Ciebie przy kawce i przy kominku, a więc dzisiaj temat cholesterolu. Czy cholesterol to nasz wróg, czy sprzymierzeniec? Czy poziom cholesterolu powinien nas martwić, szczególnie na diecie keto, carnivore, czy po prostu low carb? A może to tylko pewnego rodzaju nieporozumienie w medycynie? To dzisiaj ten dzień, kiedy w dzisiejszym odcinku dowiesz się, na co zwracać uwagę w swoim profilu lipidowym, jak cholesterol w diecie wpływa na ten cholesterol we krwi i co zrobić, jeśli wyniki badań wywołują u Ciebie stres, a może niepokój, bo wszyscy naokoło mówią Ci, że masz zdecydowanie za wysoki cholesterol. Więc zacznijmy może od tego, czym właściwie jest ten cholesterol. Więc cholesterol to w zasadzie dosyć skomplikowany związek, gdzie cholesterol odgrywa w organizmie niesłychanie ważną rolę i tych funkcji ma dosyć dużo. To jest taka woskowata substancja, która jest niezbędna po prostu dla naszego życia i bez niego nie moglibyśmy funkcjonować. Zauważ, że bardzo wiele różnego rodzaju problemów i schorzeń związanych z produkcją i przetwarzaniem cholesterolu to bardzo poważne schorzenia, nawet groźne dla zdrowia i życia człowieka. Więc przede wszystkim co robi ten cholesterol? Buduje błony komórkowe, które chronią każdą naszą komórkę. Produkuje, jest prekursorem produkcji hormonów steroidowych, takich jak testosteron, estrogen, kortyzol. Pomaga w produkcji kwasów żółciowych, które są kluczowe, zauważ, dla procesów trawiennych. Kolejna sprawa, chroni mózg i układ nerwowy, ponieważ cholesterol stanowi budulec dla osłonek mielinowych. Więc tak czy siak cholesterol jest niesłychanie ważny. Teraz pytanie, czy cholesterol w jedzeniu wpływa na cholesterol we krwi? To jest bardzo dobre pytanie, gdzie oczywiście e, odpowiedź taka zdroworozsądkowa mówi, że tak. No i tutaj w latach osiemdziesiątych cholesterol w diecie został oskarżony, w zasadzie wcześniej już, bo chodzi o Ansela Keysa, oskarżony o powodowanie chorób serca. Ale co mówi nauka? U większości ludzi cholesterol w diecie ma minimalny wpływ na poziom cholesterolu we krwi. To tylko dwadzieścia do trzydziestu procent populacji, e, która jest bardzo wrażliwa na ten cholesterol we krwi, który prze-, na ten cholesterol w diecie, który przekłada się na cholesterol w, we krwi w profilu lipidowym. Więc zauważ, tutaj po pierwsze to przełożenie nie jest takie bezpośrednie i oczywiste i to nie jest tak, że wzrost cholesterolu L D L następuje zaraz po spożyciu tłuszczów nasyconych. Nie do końca to e, tak jest, tak jak powiedziałem, jest ta część populacji, która jest bardzo wrażliwa i ta część populacji powinna na to zwracać uwagę. Wydaje mi się, że tutaj chyba na co się nie zwraca uwagi w większości przypadków, to e, na fakt, że ważniejszym winowajcą podnoszącym szczególnie ten, powiedzmy sobie, ten w cudzysłowie zły cholesterol, chociaż każdy rodzaj cholesterolu ma swoją funkcję, ale ten cholesterol, który w nazbyt dużych ilościach może Ci szkodzić, no to tutaj winowajcą są tłuszcze trans i nadmiar przetworzonych węglowodanów, a nie na przykład jajka czy masło. Nie daj się w, zrobić w balona i nigdy więcej nie pozwól sobie takich rzeczy wmawiać. Nadmiar zbyt, zbyt, zbyt wysoko przetworzonych węglowodanów i, uwaga, tłuszcze trans. Teraz, co warto monitorować i czy warto monitorować ten cały nasz cholesterol? E, oczywiście, że tak, no bo otrzymujesz wyniki badań krwi, lekarz łapie się za głowę i nie wiesz, co zrobić. Kiedy otrzymujesz wyniki lipidogramu, e, nie tylko patrzysz na całkowity cholesterol, co jest najważniejsze. Oczywiście w pierwszej kolejności zwraca się uwagę na ten zły, czyli L D L, na ten zły cholesterol i pytanie, czy to są te frakcje małe, e, gęste cząsteczki, czy też te duże, lekkie cząsteczki. Druga rzecz, cholesterol H D L, czyli ten dobry cholesterol, gdzie wyższy poziom H D L działa ochronnie na Twój układ krążenia. Kolejnym składnikiem są oczywiście klasycznie trójglicerydy. I ich wysoki poziom wskazuje na problemy metaboliczne, na przykład na insulinooporność. Bardzo ważną rzeczą tutaj, którą należy, mm, od razu, mm, e, że tak powiem, e, objąć swoją świadomością, to stosunek trójglicerydów do H D L, gdzie, e, powinien on być mniejszy od dwóch, więc jeżeli na, przechodząc na dietę ketogeniczną Twój H D L wzrasta, cho-, a trójglicerydy się obniżają, no to automatycznie jest to dowód na to, że z punktu widzenia metabolicznego idzie to w jak najbardziej dobrą stronę. No i zazwyczaj ta norma H D L gdzieś tam sięga około trzystu, trójglicerydy stabilizują się na poziomie pięćdziesięciu, no i co się okazuje? Jest to bardzo dobra korelacja, która wskazuje na zdrowy metabolizm. I teraz pójdźmy, em, w stronę tego L D L-u. I L D L P i apolipoproteina B mogą lepiej określać ryzyko chorób sercowo-naczyniowych niż na przykład sam L D L C.
Teraz, czy cholesterol powinien nas martwić na diecie ketogenicznej, czy na diecie karniwora, jeżeli on ciągle rośnie? No więc tutaj ważna rzecz. Na diecie wysokotłuszczowej, takiej jak keto, carnivore, może paleo, poziom cholesterolu może wzrosnąć, ale to nie zawsze jest złe. Po pierwsze, H D L rośnie, co jest korzystne. L D L może wzrosnąć, ale jeżeli trójglicerydy spadają, a stosunek trój, trójglicerydów do H D L jest niski, to znaczy, że mamy do czynienia z dobrym e, układem metabolicznym. Dlaczego ten cholesterol na dietach low carb e, i high fat e, zaczyna rosnąć? No po prostu zwiększa się produkcja również i L D L-u jako transportera tłuszczów. Zauważ, że na dietach low carb głównym źródłem energii stają się tłuszcze właśnie. Aby tłuszcze mogły być transportowane do tkanek, organizm wytwarza więcej cząsteczek lipoprotein o tej niskiej gęstości, czyli o tych większych cząsteczkach. L D L pełni funkcję takiej, nazwijmy to, ciężarówki przewożącej tłuszcze e, z wątroby do komórek. No i teraz w momencie, kiedy ty przechodzisz na tłuszcze, dochodzi do zmiany w metabolizmie tłuszczów. Węglowodany są zazwyczaj głównym bodźcem do produkcji insuliny, która wpływa na aktywność enzymu H M G C O A reduktazy, czyli kluczowego dla syntezy cholesterolu w wątrobie. I teraz na low carbie insulina spada, co paradoksalnie zwiększa endogenną produkcję cholesterolu jako odpowiedź adaptacyjną organizmu. I to jest kolejny czynnik, który po prostu wpływa na to, że ten poziom cholesterolu jeszcze rośnie. Więc mamy do czynienia ze wzrostem H D L-u, mamy zazwyczaj w przypadku, kiedy wszystko idzie dobrze, obni-, z obniżeniem trójglicerydów i mamy do czynienia z podwyższeniem L D L-u, czyli tych e, większych, e, nazwijmy to mniej gęstych, tych puszystych, nazwijmy to cząsteczek, które transportują e, kwasy tłuszczowe, co jest oczywiście dobrą rzeczą. Zauważ, że podczas postów również ten L D L może ulec wzrostowi. Dlaczego? Dlatego, że zwiększa się ruch w interesie w kwestii kwasów tłuszczowych. Teraz w przypadku diety niskowęglowodanowej organizm spala tłuszcze, nazwijmy to na bieżąco, e, jako źródło głównej energii, no bo innego nie ma. W związku z tym lipoproteiny, w tym również L D L, krążą w krwiobiegu dłużej, zanim zostaną rozłożone i zużyte i to oczywiście zwiększa mierzalne poziomy cholesterolu we krwi, choć nie zawsze oznacza zagrożenie, tak jak powiedziałem.
E, tutaj bardzo ważną rzeczą, jeszcze raz to podkreślę, jest ta zmiana proporcji H D L i trójglicerydów, gdzie H D L to ten dobry cholesterol i on zazwyczaj wzrasta na dietach typu low carb, co jest bardzo korzystne. Natomiast trójglicerydy zaczynają spadać, co poprawia stosunek trójglicerydów do H D L, a to uważane jest za kluczowy wskaźnik zdrowia metabolicznego. Teraz jeszcze raz powtórzę, mam nadzieję, że ta ilość powtórzeń po prostu pewne rzeczy utrwali. Kiedy L D L, wiemy już, że można podzielić na te frakcje małe, gęste, które są bardziej aterogenne, czyli zwiększające ryzyko miażdżycy, oraz te duże, puszyste, które są uważane za mniej szkodliwe, czyli te transportery, no to tutaj zauważ, że w przypadku diety low carb um, często wywoływany jest mechanizm wzrostu tych dużych, mniej szkodliwych cząsteczek L D L, co oczywiście oznacza wyższe wartości całkowite L D L, które niekoniecznie muszą być jakimkolwiek powodem czy sygnałem do podnoszenia alarmu, ponieważ okazuje się, że Twoje zdrowie jest w jak najlepszym porządku. Teraz, no właśnie, co z tym wszystkim zrobić i jak się przed tym chronić? No bo tutaj mamy do czynienia z pewnego rodzaju adaptacją organizmu i ta adaptacja organizmu, yy, oczywiście, która jest widoczna w podwyższeniu L D L, H D L, obniżeniu trójglicerydów, nie oznacza ryzyka chorób serca. Kluczowe jest tutaj sprawdzenie, jakie frakcje L D L rosną oraz czy inne markery zdrowia, tak jak na przykład, tak jak powiedziałem, trójglicerydy, H D L są korzystne, gdzie warto również zwrócić uwagę na y, jeszcze inne pewne składniki, które dadzą Ci to bezpieczeństwo, że wszystko jest ok. W przypadku, kiedy dieta low carb powinna obniżać poziom insuliny, powinna obniżać poziom insuliny, ponieważ jest taki efekt, do którego może dojść w przypadku, kiedy będziesz przesadzać z nazbyt dużą ilością tłuszczu. Wtedy ta insulina bolusowa zacznie wzrastać. Natomiast z reguły, jeżeli dieta low carb jest dobrze ułożona, ten poziom insuliny powinien spadać, Twoja wrażliwość insulinowa zwiększa się i to zmniejsza stan zapalny. Wzrost cholesterolu jest tutaj taką reakcją fizjologiczną, a nie patologiczną i na to chciałbym zwrócić Twoją uwagę. To, że normy są przekroczone, na przykład w przypadku H D L-u, w przypadku L D L-u, nie oznacza, że mamy do czynienia z reakcją patologiczną. Pamiętaj, żeby mieć to w jakiś sposób czasowo pod kontrolą i niech on się stabilizuje na jakimś tam poziomie, bo to będzie działało na zasadzie takiego punktu odniesienia w Twojej diecie. Czyli powoli dobijając do brzegu. Nie każdy wzrost cholesterolu jest zły, szczególnie w odniesieniu do diet low carb, high fat. Jeżeli Twoje L D L jest wysokie na diecie keto lub carnivore, po prostu zbadaj poszczególne frakcje i zbadaj, czy są to te małe, gęste L D L cząsteczki, czy też te duże, lekkie, puszyste, jak to określiłem. Gdzie te drugie są zdecydowanie mniej szkodliwe. Lipoproteina A, apolipoproteina B lub, uwaga, jeżeli Cię to nadal martwi, zrób po prostu skan wapnia w tętnicach. A to pozwoli ocenić ryzyko zachorowania na jakiekolwiek choroby e, miażdżycowe. Więc tutaj e, pamiętaj jeszcze raz, wysoki H D L, niskie trójglicerydy, brak stanu zapalnego to oczywiście pozytywne sygnały. Teraz, jeżeli wiesz, że wzrósł Ci ten zły cholesterol, tak? No to na przykład może być w gronie osób, które są osobami bardzo mocno reagującymi, tymi hiperaktywnymi w kwestii obecności tłuszczów nasyconych w diecie, a poziomem Twojego cholesterolu. Więc tutaj, jeżeli faktycznie okazałoby się, że na przykład stany zapalne wzrastają, skan wapnia w tętnicach pokaże nieprawidłowości, no to wtedy, kiedy masz na przykład badania C R P wysokoczułego, kiedy masz badania L D L P i wszystko wskazuje na to, że nie idzie to w dobrą stronę, no to wtedy zacząłbym się dopiero martwić. No i wtedy po prostu zacząłbym tą dietę w jakiś sposób optymalizować, gdzie na przykład dołączyłbym większą ilość roślin, na przykład błonnika, ale przede wszystkim nadal zwracałbym uwagę na redukcję wszelkiego rodzaju żywności wysoko przetworzonej, w tym też żywności tak zwanej keto, które, e, która jest po prostu ładnie zapakowana i tylko i wyłącznie sprzedawana po to, żeby nadal być w keto, jedząc mało odżywcze pokarmy. Pamiętaj też o tym, aby oczywiście dbać o swój sen i redukować stres. Bardzo często to powtarzam, wiem, że wielu z Was to mocno bagatelizuje, ale pamiętaj o tym, że niewłaściwy sen, nazbyt wysoki poziom stresu będzie podwyższał ilość stanów zapalnych, będzie podwyższał markery prozapalne w Twoim organizmie, co na przykład w połączeniu z niewłaściwym lipidogramem może zdecydowanie zwiększyć ryzyko zachorowalności na różnego rodzaju choroby miażdżycowe.
Więc mam nadzieję, że ten temat jest już Tobie w miarę klarownie wyjaśniony. Mam nadzieję, że dotknąłem tego tematu w sposób zrozumiały i masz obraz sytuacji, co zrobić zarówno wtedy, kiedy te wzrosty cholesterolu są właściwe i słuszne, a one są na diecie low carb, high fat i zawsze będą, bo wynika to z wszystkich tych czynników, o których mówiłem, i co zrobić w sytuacjach, kiedy te wzrosty są niepokojące. Warto zrobić badania dodatkowe, nie panikować i ewentualnie dostosowywać dietę, znowu nie robiąc tego, co robi bardzo wiele osób. Na zasadzie coś złego dzieje się na diecie ketogenicznej, no to nagle zmieniamy na dietę wysokowęglowodanową z dużą ilością tłuszczów em, trans i z dużą ilością żywności przetworzonej w postaci węglowodanów przetworzonych. No i tu pojawia się przeogromny problem, gdzie wpadając w ten mechanizm błędnego koła zmiany diet z jednej na drugą, może to mieć oczywiście tragiczne w skutkach konsekwencje. Więc e, mam nadzieję, że Cię uspokoiłem, szczególnie te osoby, u których H D L wzrasta, trójglicerydy spadają, a L D L, te puszyste, dobre transportery em, kwasów tłuszczowych, e, są na podwyższonym poziomie, nawet podczas postów, czyli wtedy, kiedy nie jesz, bo jest to naturalna, fizjologiczna reakcja, niepatologiczna. No i mam nadzieję, że masz już jakiś scenariusz, co ewentualnie zrobić w sytuacji, gdyby ten cholesterol wędrował pod sam sufit, gdzie oczywiście pamiętaj, że dieta to jeden ze sposób modulacji pewnych procesów metabolicznych na pewnym odcinku, e, całego Twojego metabolizmu, gdzie oczywiście będę Ci przypominał o właściwej, e, dbałości o Twój sen, o rytm dobowy i redukcję stresu, bo to jest i zawsze był i zawsze będzie mój konik, na który będę zwracał uwagę z bardzo wielu względów, bo wiem, że, e, no cóż, ludzie przechodząc na diety low carb uważają, że rozwiązują się wszystkie problemy. Nie, nie rozwiązują się. Jeżeli nie zadbasz o pewne ważne rzeczy, każda dieta może, e, polec, e, może legnąć w gruzach, em, że tak powiem, pogrążając Twój stan zdrowia psychofizycznego nie z tytułu diety, ale z tytułu innych czynników, które zostały po prostu zaniedbane. Na tym kończę dzisiaj. Serdecznie Cię pozdrawiam. Dziękuję za uwagę. Do następnego. Trzymaj się, cześć.